Możesz mi kochać jak wiatr, z włosów moich pleść warkocze i w dłoniach spać. Tylko ty umiesz wymyślać mój świat, sprzedać uśmiech na dzień dobry, by mogła stać. Jesteś moim najlepszym snem, snem jaki przeszło mi wyraźnić. Snem na same pogodne dni. Z Tobą będzie mi dużo lżej, niż wczoraj, gdy miałam to jutro wejść. Z Tobą smutku już będzie mnie. Będę cię kochać jak ptak. Mm -hmm. Jesteś mój najlepszy snem.